Chwarzna Polanki. Chwarzna Polanki.
Dobra. Wszyscy wysiedli. Wszyscy wysiedli. Witam, witam. 13:30, 13:31 odjazd. Dobra, jadę. Jedziemy sobie do Chylonii. Zrobić 3 kółka na 114. Skończyłem 169. Wcześniej jeszcze kółko na 140.
Następny przystanek.
16, a rozpocząłem od 163.
Chylonia Dworzec PKP. Przystanek końcowy.
No nawet tam gdzieś już taki przejazd techniczny stąd nagrałem. Co tam kamerka była przy lusterku. Jak widać, tutaj wąsko i mało przyjemnie. Czytałem w internetach, że tutaj wykonawca prosił o aneks tam jakiś do umowy, o przedłużenie prac o miesiąc, zdaje się. Tam 34 dni czy jakoś tak. Ale to podobno przez to, że tam gdzieś chodzi o te wywłaszczenia. Ludzie nie wszyscy dostali pieniądze za swoją działeczkę. Podobno o to się rozchodzi. No, robota tutaj widać idzie. Tutaj idzie szybciej niż na Witominie. Przez chodnik już jest widoczny, jakaś tam ścieżka rowerowa widoczna w miarę. Tutaj w sierpniu już miało być skończone niby tam, już tam przynajmniej przejezdne. No jeszcze do sierpnia trochę czasu jest, także kto wie. No we wrześniu niby ma być przejezdne, tak? No ale zobaczcie, że tutaj robi inna firma. Strabag. I to idzie, jakoś idzie. Tutaj zaraz w prawo jest taki jakby nowa droga. Nie wiem, jak to będzie tutaj skończone, czy to będzie buspas, czy to będzie ogólnie dostępne, czy jak. Tam już widać asfalt jest wylany normalnie. Także no zobaczymy. A też przecież musieli pewnie i kanalizę i tak dalej tej robić, no ale to już każdy robi tak jak robi. No to tutaj wygrała firma, która miała najwyższą cenę bodajże, ale najkrótszy termin. Zupełnie odwrotnie niż inna firma na Witominie.
Tutaj w tę stronę, do Sokółki, do Polanki, to w zasadzie bez żadnych strat dojeżdżałem z dworca. Przy trzecim kółku miałem, no tam minutę miałem w plecy. A tak generalnie bez żadnych strat. Do dworca, jak na wahadle w miarę trafiłem, no to minus 7, minus 8 nie wyjęte. Jak na wahadle źle trafiłem, stałem trafiłem na początek czerwonego, to tam 2 minuty spokojnie. Czyli koło dychy było opóźnienia. Nie wiem czemu, czym to jest spowodowane. Ale nie wiem, domyślam się, no bo chyba te światła są jakieś dziwne w centrum. Tu od wzgórza, od węzła Cegielskiej do hali potrafiłem zgubić 5 minut. Na wzgórzu miałem jeszcze tam, nie wiem, minus 3.
02 2 10.
Między takimi ludźmi trzeba się 8 godzin obracać, nie? Niezdecydowanymi. Na wzgórzu miałem załóżmy minus 3, przy hali miałem minus 8 już, nie? Nie wiem, każde światła gdzieś czerwone. Nie wiem, o co chodzi, do czego miał służyć ten Tristar, czy to miało być jakiś tam priorytet dla komunikacji, że gdzieś, nie wiem, wykrywa autobus czy trolejbus i nie zmienia światła. Nie wiem do czego to miało służyć. Generalnie tam, gdzie jechałem, tam miałem czerwone. Czy jechałem Władka czwartego do dworca, to miałem czerwone. Czy jechałem 10 lutego w kierunku Armii Krajowej, w kierunku Władka, czerwone. Zawsze gdzie nie pojechałem, czerwone. Chyba że tylko na mnie jakiś taki, nie wiem, płachta na byka. Czerwone. Czerwony kolor. Czerwony kapelusz. Jak to w jednym filmie u Barei było. Idziemy. Myślę, że tutaj będzie luzik na obwodnicy. Także nie wiem, o co chodzi z tym misiem, z tym Tristarem. Bez korków. Pasażerowie, no, normalna, średnia krajowa, czyli wymiana w te, we w te. Czasami w ogień nie wysiadał, nie wsiadał. No to potem się jakby tam gdzieś nadrabiało, wsiadali, wysiadali. No, światła, światła, światła. Ruch też jakiś nie wiadomo jaki. Jechałem normalnie, według przepisów, tak? Na ile warunki pozwalały. Nie było ślimaczenia się. Nie wiem. O co chodzi. Na Rolniczej też miałem na Rolniczej minus 3, jak ruszałem z przystanku. I normalnie w dół ogień, wiadomo. Jazda bez żadnych problemów. I na węźle Cegielskiej minus 3, 40 sekund. To też takie <laughs> zdumiewające, zadziwiające. Skąd się biorą te opóźnienia?
No ale nic, dobrze, że przy dworcu przynajmniej ten czas wyrównawczy. Trochę dłuższy, no ale 10 minut, 8, 7, 10 minut z przerwy. Zabrane. Zamiast 27 to było 17, 20. No, nie jest źle. Ale kółko trwa, półkurs z Polanek do dworca trwa 20, już wam mówię, 20 tam chyba 5 minut. Także to też tak. Co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ruch nie powiedziałbym, żeby ruch taki jakiś był nie wiadomo jaki wielki. Turystów no trochę gdzieś tam jest, widać, że czasem się gdzieś tam gubią. No, sporo Niemców widziałem, niemieckich aut, znaczy niemieckich aut z niemieckimi rejestracjami. Pewnie przyjechali po nasze ziemię. A, wykupić nas. Niemcy. Oczywiście żart, jakby ktoś nie wiedział, nie? Ale są tacy, to są tacy idioci, co tak pletą takie kocopoły. No i tyle. Ciśniemy. Ciśniemy. Ja gazu nie wciskam nawet, niech on sobie tutaj z górki sunie. Delikatnie, 70. 75. Nie, 70, teraz 70. Także to mnie zastanawia. Ale tak czuję zmęczenie troszkę takie, no jeszcze niecałe, to który tam jest 13:40, 15:17 koniec. Niecałe 9 godzin pracy, ale to takie to Witomino to męczy tam ten przejazd po tych dziurach, po tych muldach, po tej budowie, po tym centrum. Ostatnio 141 miałem, to luzik, nie? Bez cen, no fajnie się jeździło ostatnio naprawdę, nie było korków gdzieś tam zatorów. Naprawdę się jeździło się przyjemnie. Dzisiaj też nie ma tragedii, odpukać oby tak się skończyło jak jest, czyli bez jakichś tam tych zatorów i problemów.
Ale ostatnio było lepiej. Morda się drze. Tam widziałem na fejsie zagorzałą dyskusję pod zdjęcie na tym profilu Team Gdynia PKA, zdjęcie tam samochodu InPost w zatoce autobusowej, częściowo w zatoce autobusowej na ulicy przy przystanku Rolnicza. Kierunek Chwarzno. I rzeczywiście tam naprawdę jest zatoczka krótka. Dzisiaj też miałem tą przyjemność, znaczy dzisiaj, nie raz miałem tam przyjemność też właśnie wjeżdżać, kombinować, omijając busa i potem próbując wjechać w tą zatokę, gdzie w autobusie ma się dużo osób starszych. To naprawdę większość to są osoby starsze, gdzieś tam z różnymi ograniczeniami ruchowymi, bo tam i o lasce, i o kuli z chodzikiem. Kobiety z dziećmi w wózkach, tak? Również. No, trzeba podjechać jak najbliżej krawężnika. No, o ile solówką jeszcze jako tako, przegubem zapomnijcie, że wam tył wejdzie ładnie. Za krótka, raz, że za krótka jest ta zatoka. Dwa, no nie wiedziesz tak jak ci stoi coś na początku zatoki. Dyskusje oczywiście w stylu, abym nie przyjął mandatu. No to byś nie przyjął mandatu. Tak? Jeżeli chodzi o tego, gdyby przyjechała policja i karała tego gościa, co tak stanął. Byś nie przyjął mandatu, to potem byś przegrał sprawę w sądzie, jeszcze dostałbyś rachunek za sprawę sądową, także takie cwaniakowanie to też. No, teraz nagle nikt mandatu nie będzie przyjmował. Nie przyjmuj. Ale może być tak, wiesz, kogo to obchodzi, że to tam jest paczkomat. 50 metrów dalej jest parking przy Biedronce. Do końca parkingu podjeżdżasz i jesteś, przechodzisz przez ulicę, co prowadzi tam do jednostki wojskowej i jesteś przy paczkomacie. Tam naprawdę ludzie nie przysyłają, w tych paczkach nie ma, w paczkomatach nie ma paczek, które ważą po 100 kilo. Jeżeli masz ich więcej, jeden z drugim, wózeczek i targasz, nie? Bo jak mi się osoba starsza gdzieś wygrzmoci czy coś, no to ja mam problem. To ja mam problem niestety. A teksty w stylu kierowca zawodowy powinien sobie poradzić, no nie. Nie przyfrunie. Jak ci zostawią przystanek, no to nie przefruniesz, chociażby nie wiadomo, jakim kierowcą był. Ale to trzeba troszkę pojeździć, żeby coś o tym wiedzieć, pomyśleć czasem. Usiąść za sterami autobusu i pojeździć po mieście. Także no tak to jest. Mówię, koszta sądowe jeszcze i sąd mógłby ci jeszcze większy mandat dowalić, także takie cwaniaczkowanie. Że jak ktoś nie przyjmie mandatu, to już to go nie zapłaci, nie wiem, czy ludzie tak... No tak to nie ma, to jest odroczenie. Prawdę mówiąc. <laughs> Bo on, co on ma zrobić, on tam ma paczkomat. Gdzie ma stanąć? Nie wiem. Może w kosmosie. Dobrze napisał. W Wejherowie niech stanie. Piszą do pracodawców, tam do szefów, do tych od InPostu. Czy kim oni tam są, żeby im paczkomat przystawili może. Takie rzeczy. No, takie rzeczy. To są dramy ludzkie. Ale to jest problem, naprawdę. Rampę wystawić coś, no mówię, o ile w solówce jeszcze, to tyle. Tam jeszcze te stragany stoją. Też z tymi straganami też nie wiem, czemu to tam jest takie. Na to ktoś pozwolił. Też to jest tam troszkę ciasno tam. No tam potrafią jeszcze, mówię, podjechać autobus, ludzie wsiadać, wysiadać, jeszcze potrafią rowerzyści przejeżdżać po tym chodniku tam. To są dopiero jajca. No, słońce nie jest takie ostre, to są dopiero jajca. No, poproszę zielone już tutaj. Bo nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Czasu mamy w bród, ale widzę, te światła nas tu przytrzymały. Przyjechał tylko autobus jeden i osobówka. I koniec. Dla nas nie starczyło miejsca. Staliśmy na tyłach. Nie starczyło miejsca dla nas. Wakacje. Popadało troszkę, ale jest przyjemnie. Nie ma upału takiego nie wiadomo jakiego. Rano to nawet było tak rzeźko. Szedłem do pracy, szedłem po placu do autobusu, to tak nam naprawdę momentami tak zawiewało. Ale słońce tylko wyjdzie i grzeje. Też dziwnie zrobili, tam jak zrobili tą ulicę Starowiejską w Gdyni, jedziemy na przykład Władka IV, czy tam, czy 3 Maja, przejeżdżając skrzyżowanie z ulicą Starowiejską, no to tam jest narobione. Tam jest tak narobione, że jest strefa ruchu. Dobrze mówię? Strefa ruchu jest, żeby tam zaraz nie ten. I tam bezwzględne pierwszeństwo ma pieszy. I czasem jest takie Kongo, że ten nie jest pewny, czy ma pierwszeństwo, tamten też nie jest pewny, czy ma pierwszeństwo, tak? I kierowca staje, i pieszy staje, i wszyscy stoją. Bo to no jest takie, no mówię, zamieszanie małe. Ale generalnie no, tam trzeba ustąpić każdemu pieszemu, czy tam rowerzyście.
No ten no. Trzeba uważać, bo piesi wchodzą. Niektórzy uważają, ale są tacy się trafiają jeszcze, którzy po prostu idą, nie? Nie patrzą. Dlatego tam trzeba naprawdę powolutku, powolutku. Nie patrzą. No mają pierwszeństwo, no ty masz patrzeć w tym miejscu, już ty musisz patrzeć, niestety. Tak zrobili. Przed skrzyżowaniem jest znak początek strefy, za skrzyżowaniem koniec strefy. Że wjeżdża się na zniesionko do przejścia. Ale i potrafią nawet jeszcze niektórzy wyprzedzać, no nie? Także takie jajca. No, stanąć sobie tutaj można też na przykład i stać zadowolonym. No, różnie to jest. Będziemy się ustawić, odstawić, podstawić.
Kolonia Dworzec PKP. Przystanek końcowy.
No, jestem jeszcze przed czasem rozkładowym tutaj. Także jakby ktoś nie wiedział, nie? Skrzyżowanie Starowiejską uważamy 3 razy. Po stokroć, trzykrotność i kuźwa nie wiem co jeszcze. Naprawdę trzeba uważać. Dobra. Słuchaj ta. Kończę. To pitu pitu. Rozpisuję sobie co trzeba. To sobie na razie przerwiemy. Nam się wyświetlacze świecić nie muszą. No, 58, za 10 minut mam odjazd, także na razie.